Film jest wyłącznie wyrazem subiektywnych odczuć oraz wiedzy i wspomnień autora. Nie ma na celu krytykowania, oceniania czy zarzucania czegokolwiek komukolwiek. Powstał dla pokazania i zapisania pewnego stanu rzeczy, który jest przejściowym pomiędzy przeszłością a przyszłością prezentowanego miejsca.
Jest wiele sposobów rozpoczynania świąt Wielkiej Nocy, a jednym z nich jest zwiedzanie opuszczonej kotłowni, bo właśnie coś takiego trafiło mi się podczas porannej rowerowej przejażdżki i postanowiłem się tym z Państwem podzielić. Niedziela Wielkanocna. Można powiedzieć, moc gorących życzeń z kotłowni przysyła portier. Jest klimat, prawda? Jakże piękne widoki. Hmm. Dziwne odgłosy to jest coś, co jest nieuniknione w takich miejscach. Tam na wprost, tam gdzie mój palec, był tajny, nielegalny tor wyścigowy. Jeden z najsłynniejszych w naszym mieście. Ale już go nie ma, bo za chwilę będzie tam osiedle. Tej kotłowni też nie będzie. No to może przyjrzyjmy się jej z bliska. Mnóstwo ciemnych pomieszczeń, w których dokładnie niczego nie ma poza nieciekawym graffiti. Widoki industrialne albo postindustrialne. Muszę patrzeć jednocześnie w wyświetlacz, jednocześnie pod nogi. Nie jest to łatwe, bo o, oczów mam tylko dwa. No a poręczy tutaj nie ma. Damy radę. Trochę te schody jak ze złego snu. Bo po obu stronach pusto, oparcia żadnego. Ale w życiu generalnie trudno o oparcie. Hmm. Nie podejmuję się powiedzieć, kto to. Ale sądząc po kolorze twarzy, to przedawkował. Serniczek oczywiście, tutaj ciemno. Nie wziąłem lampy. Tutaj jakiś tajny zakamarek.
No proszę, proszę. To tutaj pewnie będą prysznice. Dobrze mówię? No, chyba kiedyś były. Co za intymność. Labirynt. Tutaj już byłem, prawda? No właśnie. To wracamy. Te płytki. Rzadkość już dzisiaj piętnaście na piętnaście, czy z kwiatuszkami, Państwo spojrzą. To jest coś, co mi się kojarzy z moją pierwszą pracą na kopalni. Tam też wszystko było w takich płytkach. I też były właśnie takie prysznice i takie zakamarki we wszelkich budynkach przemysłowych. Powtarzam, muszę patrzeć pod nogi, bo jestem teraz na takim pięterku z widokiem. Bynajmniej nie na morze. A może trochę. Drzwi do raju? Mhm. Tylko jeżeli zrobisz o jeden krok za daleko. Brrr. To może nie. No dobrze, to taki widoczek mamy właśnie z pięterka. Co by tu można było zrobić? Poza Biedronką. Lidla na przykład. Mało oryginalne. Idziemy dalej. Ktoś zapyta, skąd wiem, że to jest kotłownia. No stąd, że zupełnie niedawno zwiedzałem zupełnie inną kotłownię, też opuszczoną. Więc mam punkt odniesienia. U, te schody mi się nie podobają. Piętro pierwsze. Tutaj już nie ma pryszniców. Są za to różne ładne obrazki. I proszę spojrzeć, płytki P C V. Klasyka komuny. One były wszędzie. Nawet u mnie w domu. Dobrze, że jestem przed śniadaniem wielkanocnym, to mogę się schylić. Tak wygląda płytka P C V. I jakie to ma znaczenie, ktoś powie? Żadnego. No to idziemy dalej. Kolejny zakamarek, w którym nie ma prysznica. Właściwie to nic nie ma. Kononowicz byłby w siódmym niebie. Bo nie ma niczego. No i tutaj jest właśnie hardcore pełen, czyli Dziury. A tak naprawdę to nie dziury, ale leje. Nie, nie, nie w sensie, że pada, tylko leje. Nawet nie wiem na co, czy na węgiel, czy na popiół, czy na coś. W każdym razie to jest dół pieca, tak można powiedzieć. Tutaj były pewnie te piece, co widać po takim czymś. No. Dużo dziur w podłodze. Takie otoczenie. Gdzieś tam na dole, mam nadzieję, stoi jeszcze mój rower. Bo raczej nie zanosi się na to, ała, żeby, no tak, ała, żeby mi ktoś na Wielkanoc kupił nowy, więc wolałbym, żeby on tam na mnie czekał. I żebym ja do niego doszedł cały i zdrowy. Blacha trapezowa też symbol komuny w pewnym sensie. Wszystko się z tego robiło, garaże, dachy. Bardzo fajna rzecz. A jak się ten środek wypełni na przykład zaprawą z trocinami, to jest też ocieplana. Wiem, bo tak miałem. To znaczy nie ja, mój garaż. Pięknie tu. Kolejna pamiątka po komunie. Charakterystyczna futryna. One były w każdym domu. Niektórych jeszcze są, niektórych są obudowane czymś. Tutaj chyba ktoś nie miał klucza, bo tak otwórz, otwórz. To ja. Mhm. I schodzimy na parter. Albo jak to mówią polscy zapaśnicy, do parteru. Gazobeton też już dzisiaj rzadkość chyba. No i mokry sen każdego złomiarza. Jest rower, o rany. Zagubienie takiego cacka kosztuje chyba dwa tysiące. Więc wolałbym go nie zagubić. No to jak już jesteśmy na parterze, to cóż, tutaj na ścianie jest napis. No dobrze, nie będę czytał, nie widać, to może i lepiej, bo może ktoś nieletni ogląda. Tutaj ktoś zamurował to wejście, ten budynek stoi od wielu lat opuszczony, więc pewnie tutaj już buszowali wszyscy. No ale jak się coś takiego zamuruje, to jeszcze bardziej kusi, wiem z doświadczenia. Po prostu kotłownia. Niektórzy młodzi, nomen omen napaleni, zaraz doszukiwaliby się tutaj tajnych obiektów wojskowych. Proszę, jaka ładna szachownica. Takie szachownice były gdzie, kto wie? Na rosyjskich taksówkach były takie szachownice. Oni w ogóle robią dziwne symbole. Ale polityki nie będziemy do tego mieszać. Jest Wielkanoc, trzeba się cieszyć kotłownią, znaczy świętami. No i tak wygląda parter, właśnie tutaj są te leje. Tuleje. Mhm.
Piece, kotły, cokolwiek to było, było u góry, a tutaj... A tutaj jakaś babcia z łopatką wygarniała popiół. <laughs> Nie zdziwiłbym się. No dobrze, tutaj mamy palenisko, tu taka kotłownia pierwotna. Jak pamiętamy ze szkoły, pierwotni ludzie mieli narządy z kamienia. Mhm. Ach, ile pięćset plusów tutaj musiało powstać od czasu zamknięcia tego obiektu. Ale zostawmy to. Pora się zbierać. Naprawdę jest mi lekko na sercu, że mój rowerek przetrwał tą wycieczkę, bo zanim nakręciłem ten film, to oczywiście przedeptałem wszystkie pięterka, żeby sprawdzić, czy nikt tam na mnie nie czeka. Jakiś Freddy Krueger albo ktoś. No to dobrze. Wyjdziemy, rowerek poczeka, za chwilę po niego wrócę, żeby było tak filmowo. Tutaj każdy spodziewałby się piwnicy. A to nie piwnica. To taka klitka. Klitka dla Witka. Rower można tu trzymać na przykład, a ja kurczę taki niewychowany gdzieś się pcham na salony. No i skoro już jesteśmy tutaj, to może sfilmujemy to z zewnątrz za jednym ujęciem. Klimaty wielkanocne muszą być. Może to nie są bazie, ale jest coś zielonego i się rozwija, więc... Tak wygląda ten budyneczek z zewnątrz, przynajmniej od, od szczytu. O, żeby nie było, że nie ma gór w moich filmach, są szczyty, proszę bardzo. Ktoś pewnie pomyśli, no szczyty głupoty, w Wielkanoc łazić po ruinach. Ale wiecie Państwo, dlaczego tu jestem? Bo w wielkanocny poranek nikt tutaj nie przyjdzie. I właśnie jak się chce odwiedzać takie dziwne miejsca, trzeba iść wtedy, kiedy wszyscy śpią. Cisza, ptaszki śpiewają. Niewiele trzeba, żeby mieć swój własny Czarnobyl, prawda? Nie chodzi mi o żaden wybuch, chodzi mi o klimat. W tle jedzie pociąg. Mam nadzieję, że do Bielska, bo już wkrótce chciałbym też się tam zabrać. A tutaj, gdyby ktoś... O właśnie, to ja. Jak ktoś się zastanawia, jak wyglądam, tak wyglądam. I głośnik, z którego oczywiście leci... Oh yeah. Jak ktoś przychodzi zwiedzić kotłownię i nie ma co zrobić z dziećmi, to może je tutaj zostawić. To kącik dziecięcy, tylko nie wiem skąd tyle piłeczek wziąć, żeby tutaj się zmieściły. A tak naprawdę to jest najprawdopodobniej składowisko opału. Chyba. Bo wygląda też troszkę jak, jak basen. Dlaczego? Dlatego.
I dlatego też zastanawiam się, co tutaj mogło być. I jedyne, co mi przychodzi do głowy, że gdzieś na tym fundamencie może był jakiś taśmociąg, który ten opał, ten węgiel, koks, czy co tam było, transportował gdzieś tam do góry na przykład. Widać tam u góry taką blachę innego koloru. Nie wiem, to jedno z możli- jedna z możliwości. W takich miejscach trzeba uważać na dwie sprawy. To jedna z nich. Mnóstwo studzienek, mnóstwo różnych dziur, w których można sobie zrobić kuku. No a druga sprawa to dziki. No trzecia to ludzie, ale ludzie to tam niegroźne są. Takie ładne widoki. Ktoś tutaj powinien wpaść na pomysł, żeby narysować taki pociąg długaśny, prawda? W tle słychać pociąg. Jesteśmy blisko torów. No, nie zdradzę wielkiej tajemnicy, bo kto zna Katowice, ten wie, gdzie jestem. Że to teren dawnych warsztatów kolejowych, ogólnie teren należący do P K P. Kiedy jeszcze była to jedna firma, mnóstwo tu było tego. A teraz została, został okruszek tak naprawdę. No i powstaje tutaj za tymi krzakami nowe osiedle. Bo teraz chyba wszędzie powstają jakieś nowe osiedla. Dlatego warto zobaczyć przeszłość, póki jeszcze jest. Jak ktoś koniecznie chce mieć klimat świąteczny, to niech sobie pomyśli, że te ptaszki w tle to takie małe, żółte kurczaczki. Wesołych świąt! Mają Państwo ochotę na małą przejażdżkę rowerową? Zapraszam. Jedziemy na śniadanko wielkanocne.